Wbrew pozorom rolnictwo to ciężki kawałek chleba, jednak na ten zawód decyduje się wciąż wielu młodych ludzi. Współczesny rolnik, aby prężnie rozwijać swoje gospodarstwo, musi ciągle się dokształcać. Związek Młodzieży Wiejskiej w Częstochowie rokrocznie daje taką możliwość. W piątkowy ranek siedziba Związku Młodzieży Wiejskiej w Częstochowie była miejscem wojewódzkich eliminacji Olimpiady Młodych Producentów Rolnych.
Ta przyszłość w rozwoju gospodarstw rolnych należy do młodych i to wy jesteście największym skarbem, największym potencjałem rozwoju gospodarstw rolnych i konkurowaniu na rynku europejskim i rynku ogólnoświatowym.
Test wiedzy składał się z pytań, na które odpowiedzi powinien znać każdy rolnik. Były to pytania z zakresu mechanizacji rolnictwa, produkcji roślinnej, zwierzęcej, a także dotyczące pozyskiwania środków unijnych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Pytanie zostało opracowane przez specjalistów z Szkoły Rolniczej w Krakowie, Akademii imienia Hugona Kołłątaja. Jak co roku trzymają one dosyć wysoki poziom, nie są to najłatwiejsze pytania, natomiast w całym kraju, we wszystkich województwach wszyscy rozwiązują ten sam test. W związku z tym mamy obraz, jak nasi reprezentanci województwa śląskiego na tle innych województw wypadli. Jesteśmy blisko młodego człowieka na polskiej wsi, w związku z tym także mamy kontakt z tymi młodymi rolnikami. Chcemy rozbudzać ich edukację, tak żeby oni jak najwięcej chłonęli tej wiedzy. I myślę, że to jest głównie ten aspekt edukacyjny przyświeca naszym celom.
Na rozwiązanie testu uczestnicy mieli dokładnie 60 minut, lecz wielu poradziło sobie z nim przed czasem. W tej grupie znalazły się również reprezentantki płci pięknej, będące jednak mniejszością na olimpiadzie.
Jak dla mnie trudniejsze było pytanie odnośnie mechanizacji i uprawy, ponieważ nie jest to mój kierunek i nie jest to moja mocna strona. A najłatwiejsze dla mnie znowu były pytania dotyczące zwierząt, ciąży, rozmnażania i to czuję, że chyba była moja mocniejsza strona. Na co dzień chodzę do technikum hodowli koni w Żywcu, w Moszczenicy. Na tym kierunku uczymy się ogólnie rozmnażania i rozwoju zwierząt gospodarskich, a przede wszystkim koni. I mamy też tam przedmioty związane z mechanizacją.
Proszę nam powiedzieć, czy na tym kierunku, na który Pani uczęszcza, jest dużo kobiet, czy jednak rzadkość?
Jeśli chodzi o konie, niestety jest dużo kobiet, znaczy niestety, raczej niestety. Jest to kierunek, który rzeczywiście dominuje przez dziewczyny. Natomiast jeżeli chodzi o drugi kierunek, jaki mamy w szkole, jest to mechanizacja. Tam dziewczyna to rzadkość.
W następnej kolejności przyszedł czas na część praktyczną, do której po rozwiązaniu testu przystąpiło 46 uczestników. Z jakimi zadaniami tym razem musieli się zmierzyć młodzi rolnicy?
Konkurencja, którą przygotowaliśmy z produkcji roślinnej, polega na rozpoznawaniu drzew i krzewów w fazie bezlistnym. Jest to może troszkę takie utrudnienie dla uczestników, ale uznaliśmy, że warto znać poszczególne gatunki.
Tutaj do rozpoznania były głównie drzewa i krzewy owocowe, takie jak jabłoń, gruszka, śliwka, czereśnia, wiśnia czy orzech włoski. W tej konkurencji tak zwanym kołem ratunkowym były ziarna, które bez trudu powinien poznać każdy rolnik. Następnie uczestnicy musieli podejść do opryskiwacza.
Zadanie praktyczne na urządzeniu, przy którym stoimy, będzie polegało na tym, żeby ustalić dawkę cieczy roboczej w trakcie wykonywania zabiegu opryskiwania. Urządzenie, przed którym znajdujemy się, w zasadzie imituje pracę i pozwala w pełni ustawić wszystkie parametry pracy opryskiwacza po to, żeby zabieg agrotechniczny, opryskiwanie, zabieg ochrony roślin był wykonany ze wszystkimi prawidłami w odpowiedniej dawce przy użyciu odpowiedniej wielkości kropli. No i z tego zagadnienia będą odpytywani uczestnicy olimpiady dzisiejszej.
Oprócz zadań praktycznych uczestnicy musieli również odpowiedzieć na pytania dotyczące hodowli zwierząt oraz ogólne z zakresu szeroko pojętego rolnictwa.
Obydwie części były podchwytliwe, a zarazem takie z życia wzięte. Jedna i druga poszła moim zdaniem dobrze. Zaskoczeniem była ruja u krowy, bo nie mam do czynienia z hodowlą. To było takie pytanie w dziesiątkę. A reszta w sumie no, rozpoznać jakieś tam krzewy, badanie woltomierzem, napięcie prądu, takie rzeczy, no to z życia wzięte, z codzienności.
Pytania były o zróżnicowanym poziomie trudności, jednak z częścią poradziłem sobie bardzo dobrze, z jednym miałem trochę problemów, jednakże myślę, że ogólny rezultat będzie pozytywny.
Jakie pytania najbardziej panu w pamięci utkwiły?
Pytania odnośnie rozpoznawania krzewów i krzewów drzew. Po prostu moje gospodarstwo rolne zajmuje się generalnie produkcją roślinną, a nie sadowniczą, więc z tym miałem największy problem.
Kolejka do części praktycznej egzaminu długo się nie kończyła, a ci uczestnicy, którzy mieli już za sobą egzamin, mogli wziąć udział w wykładzie członkini jury Urszuli Bartkowiak na temat rolnictwa ekologicznego. Olimpiada co roku cieszy się dużym powodzeniem i przyciąga coraz więcej uczestników.
Śląski Ośrodek Doradztwa Rolniczego od wielu, wielu lat współpracuje ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej. Tu mówimy o Olimpiadzie Młodych Producentów Rolnych. No, wspieramy młodych ludzi, bo Unia Europejska w tej perspektywie 2014-2020 mocno stawia na młodych, mocno stawia na innowacje, mocno stawia na ochronę środowiska i to są tematy przewodnie dzisiejszego konkursu Młodych Producentów Rolnych. Oczywiście dzisiaj mamy tutaj finał wojewódzki. 5 laureatów będzie się zmagać z innymi laureatami z innych województw podczas targów Agro Kielce w Kielcach, także liczymy, że ten poziom, jak zresztą co roku u nas w województwie, będzie bardzo wysoki, jest bardzo wysoki i będziemy mogli liczyć na wysokie miejsca na podium w finale krajowym.
Tak było i tym razem jury miało sporo pracy i starało się sprawiedliwie ocenić młodych rolników.
Poziom był stosunkowo wysoki, niemniej jednak poziom wiedzy poszczególnych uczestników imprezy troszkę się różnił w zależności od tego, jaka to była szkoła, czy był to praktyk, czy był to po prostu uczeń szkoły, w zależności od tego, na jakim etapie edukacji się znajdował. To było widać wyraźnie. Było również widać zróżnicowanie poziomu w zależności od tego, który raz z kolei uczestnicy przystępowali do konkursu. Panie w dzisiejszym konkursie również wypadły dobrze, chociaż do egzaminu ustnego przystąpiły jako ostatnie. Nie wiem, z jakiego to było powodu.
W końcu nadszedł czas na wielki finał i rozdanie nagród, w którym wzięli również udział działacze samorządowi województwa śląskiego i reprezentanci instytucji rządowych. Jakie cechy powinien mieć taki dobry rolnik teraz?
No, musi mieć wiedzę, musi być oczywiście twardy, wytrwały, konsekwentny i otwarty na świat, szukający, że tak powiem, nowych pomysłów dla swojego gospodarstwa i pracujący zgodnie z wymaganiami środowiskowymi, przyjaźni ze środowiskiem. Myślę, że to są takie podstawowe cechy, które powinien młody rolnik, który zaczyna czy prowadzi swoje gospodarstwo rolne.
Województwo śląskie na finale krajowym w Kielcach reprezentować będą Roman Bartela, Andrzej Bern, Marta Kmieć-Wawrzyniak, Dawid Krawczyk i Paweł Kociok.
Zawsze staram się osiągnąć jak najlepszy wynik, staram się, żeby jak najlepiej wypaść. No, tym razem się udało. No, nie mogę powiedzieć, że się spodziewałem pierwszej nagrody, spodziewałem się, że mi poszło dobrze. Naprawdę warto tutaj porozmawiać z ludźmi, z rolnikami. Warto się również wymienić swoje poglądy, doświadczenia w różnych sprawach, nie tylko takich czysto dotyczących olimpiady. Warto tutaj wymieniać właśnie poglądy, zawsze się człowiek czegoś dowie, dlatego chętnie tutaj co roku przyjeżdżam.
Wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez sponsorów, którzy między innymi ufundowali bardzo atrakcyjne nagrody. W tym roku olimpiadę wsparły instytucje samorządowe, powiatowe, Urząd Marszałkowski, KRUS oraz Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.